Chciałbym zorganizować kiedyś mecz piłkarski. Raperzy kontra politycy. Założę metalowe korki. Co jest błazny? Czy wystarcza wam wyobraźni? Czy mózg razem z potem zostawiliście Ej, no pokażcie tych odważnych, co swój honor liczą w baksach.
Właśnie?
Za pieniądze podatników obijają dupską.
Tak
Jego kurwa mecenacka obietnica bez pokrycia. Nie pierdol mi o ludziach, najpierw naucz się ich życia. Tylko umiesz podliczać, tylko umiesz wpychać, tylko umiesz wydać pieniądz. Siejąc zarazę, za kogo mnie masz? Za kamikadze, do zyska wciskam pauzę. Sam sobie poradzę, mikrofon w ręku trzymam władzę. Ryzyko wielkie jak drogi furek, kradzież, mimo to nie dam się blazę. Wiary nie zdradzę, choć przy nich jestem mały jak karzeł. I jak mam ufać pięknym człowieniom posłów? 2/3 z nich to banda dyplomowanych osłów. Co odlicza szpec od kosztów poniesionych za kadencji, broniąc brak kompetencji, siłami prewencji, ciągłe nadstawianie szczęki.
Jęki zawodu, na widok samochodu typu limo
by minister doznał wzwodu klasa, ale na ten temat milczy prasa.
A, B, C.
Z polskiego abecadła, jak pies skacze do gardła.
Wyzetka padła, polityk liczy kasa, więc bądź wszyscy wita, więc bądź wszyscy wity. A poznasz prawdę. A, B,
C. Z polskiego abecadła, jak pies skacze do gardła.
Wyzetka padła, polityk liczy kasa, więc bądź wszyscy wita, więc bądź wszyscy wity. A poznasz prawdę.
A, B, C.
Wszyscy A, B, C.
Wszyscy A, B, C.
Wszyscy A, B, C.
A po chuj mi gospodarka, przecież jestem artystą. W oczach ministrów pewnie próbuję błysnąć, będąc dla nich męską dziwką. A co mi tam? Mówię prawdę, wbijając w tyłek pineskę. Politykom, co swe kłamstwa chowają pod kreskę. Nie będę salonowym pieskiem, idąc na rękę tuląc pysk. Widzisz zgryz, to dla twój czysty zysk. Masz ludzi miks, ja tramwajem, a ty pimą.
Ja z grubą mamą, ty z łatwą dziewczyną.
Ja co dzień rano zapierdalam, by kasę skręcić. Ty zgarniasz tysiące, choćby z jednej pieczęci. I to ja jestem ten zły, bo mam sumienie. Będą mózgi obserwując, jak napychasz kieszenie. Za zwykłe pierdolenie o dupie Maryny widać jak na pół miny. Zła gra to dobre miny, persona non grata. Od Paryża po Dakar, to twój świat. A gapi się jak biznes, ma fortuny smak. A dla mnie resztki.
Realia zabijam pletki, by uciec przed tym problemem. Gdzie czas nakręca pieniądz,
Pieniądz nakręca siemę.
A, B, C.
Z polskiego abecadła, jak pies skacze do gardła.
Bryzetka padła, polityk liczy kapsa, więc bądź wszyscy wita, więc bądź wszyscy wity. A poznasz prawdę. A, B, C.
Z polskiego abecadła, jak pies skacze do gardła.
Bryzetka padła, polityk liczy kapsa, więc bądź wszyscy wita, więc bądź wszyscy wity. A poznasz prawdę.
Aha, a Poznasz prawdę. Kiedy tylko pokazuję tobie, kiedy widzisz to tempo, kiedy tylko wiesz, że właśnie w ten sposób pokazujesz, że tempo jest ze mną. To jest tak, że przyjemność powoduje tempo, kiedy właśnie w ten sposób mogę powiedzieć, że to jest przyjemność. Ej, ja to pokazuję tobie, kiedy tylko wiesz, że to jest łatwo, więc kiedy tylko wiesz, że to taki myśli on jest. Ej, to jest tak, że to jest kiedy tylko wiesz, że to jest samo kombinacji i minusy, mogę powiedzieć tobie, że to jest po prostu słodki. Ej, ja się jak kiedy tylko wiesz, że właśnie on może moją ze mnie, bo właśnie w ten sposób pokazuję ci, to jest na wstępie. Ej, pokazuję tobie lokaty, kiedy tylko wiesz, że właśnie wtedy pokazuję tobie Ades, Sadat, Mater. Pokazuję tobie, kiedy tylko wiesz, że to właśnie na kaska. Kiedy tylko wiesz, że właśnie w ten sposób mogę pokazać jak inna laska. Kiedy pokazuję tobie, że w ten sposób pokazuje się jak każda laska. Degraduję, kiedy tylko wiesz, że właśnie w ten sposób odpowiedz was wszystkich sprawdza. 3, 2, 1, 0, akcja. Odliczam wszystko na palca. Kiedy tylko wiesz, że właśnie w ten sposób mój styl mogę przypomina walca. Ej, wysiadka, to jest pułapka i żaden autobus, kiedy tylko wiesz, że w ten sposób mogę i dominuje wszystkich wrogów. Dziękuję Bogu za talent, kiedy tylko wiesz, że właśnie w ten sposób się chwalę. Kiedy tylko wiesz, że właśnie w ten sposób postępuję życie w karnawale. Ej, to jest talent na bieżąco, muszę pokazać na te usta. O S.T.R to właśnie ten ziomek z ust ma.